Cześć! Witajcie na kanale. Mam dla Was wspaniałą wiadomość. To już w przyszłym tygodniu. We wtorek, dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Warszawa wkracza w nową erę. Oficjalnie otwierają się tarasy widokowe Highline Warsaw na szczycie Varso Tower. To nie jest zwykłe otwarcie, to historyczny moment, który na zawsze zmieni oblicze naszej stolicy. Wreszcie otwiera się najwyższy publiczny taras widokowy w całej Unii Europejskiej. Wyobraźcie sobie dwieście trzydzieści metrów nad ziemią, gdzie każdy krok to dreszcz emocji, a każde spojrzenie to zapierający dech w piersiach widok. Varso Tower, nasza dumna, gigantyczna dominanta, otwiera swoje najwyższe piętra i zaprasza nas do dotknięcia nieba nad Warszawą. Varso Tower to dzieło renomowanej pracowni Foster and Partners, tej samej, która stworzyła słynny budynek Metropolitan na placu Piłsudskiego w Warszawie. Norman Foster, światowej sławy architekt, zaprojektował tę imponującą konstrukcję, która mierzy dwieście trzydzieści metrów do dachu, a wraz z osiemdziesięciometrową iglicą osiąga trzysta dziesięć metrów wysokości. To dużo więcej niż oferuje Pałac Kultury i Nauki, który przez dziesięciolecia był symbolem warszawskich wysokościowców. Budowa tego giganta rozpoczęła się w grudniu dwa tysiące szesnastego roku i została ukończona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inwestycja kosztowała około pięćset milionów euro, a jej realizacją zajęła się słowacka firma H B Reavis. Varso Tower nie jest jedynie budynkiem biurowym, to pięćdziesięciotrzypiętrowy kompleks o powierzchni ponad siedemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, który łączy funkcje biznesowe, hotelowe i gastronomiczne. Za obsługę najwyższych pięter Varso Tower odpowiada Magnicity, międzynarodowa marka z pięćdziesięcioletnim doświadczeniem, która od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku tworzy wyjątkowe doświadczenia wysokościowe. To ta sama firma, która zarządza słynnym tarasem widokowym w Paryżu, punktem obserwacyjnym na wieży telewizyjnej w Berlinie, Chicago czy Rotterdamie. Warszawa staje się szóstą lokalizacją Magnicity na świecie i piątą w Europie, dołączając do ekskluzywnego grona miast oferujących najwyższej klasy atrakcje wysokościowe. Highline Warsaw to nie jeden, ale trzy niezwykłe poziomy doświadczeń, każdy z unikalnym charakterem. czterdzieste szóste piętro. Strefa odkryć. Na tym poziomie czeka na zwiedzających interaktywna wystawa o historii Warszawy, wykorzystująca najnowsze technologie, w tym sztuczną inteligencję i wirtualną rzeczywistość. Znajdziemy tu również Experience Room oraz Concept Store z wyjątkowymi pamiątkami i fotografiami. To miejsce, gdzie przeszłość spotyka się z przyszłością, a historia Warszawy ożywa w multimedialnych instalacjach. czterdzieste dziewiąte piętro. High Garden Rooftop Lounge. To prawdziwa perła całego kompleksu. Panoramiczny rooftop bar z zielonym tarasem, otoczony spektakularną panoramą stolicy.
Na tym poziomie zasadzono szesnaście drzew o wysokości ponad sześć metrów, tworząc najwyżej położony ogród w Warszawie. To miejsce, gdzie goście mogą delektować się koktajlami, patrząc wprost na iglicę Pałacu Kultury i Nauki. pięćdziesiąte trzecie piętro, szczyt marzeń, główny taras widokowy, znajduje się na wysokości dwieście trzydzieści metrów nad ziemią, oferując panoramę trzysta sześćdziesiąt stopni na całą Warszawę i okolice. W dni o dobrej widoczności można stąd dostrzec nawet kominy w Łodzi, oddalonej o sto czternaście kilometrów. To punkt, z którego po raz pierwszy w historii można spojrzeć z góry na iglicę Pałacu Kultury i Nauki, symbol, który przez dziesięciolecia dominował nad warszawskim horyzontem. A teraz najważniejsze, czyli ceny i dostępność biletów. Operator przygotował przemyślany system cenowy, który zachęca do wcześniejszych rezerwacji. Bilety standardowe czterdzieści pięć złotych przy zakupie online to mniej niż kosztuje obiad w centrum Warszawy, siedemdziesiąt złotych przy zakupie na miejscu. Różnica dwadzieścia pięć złotych to znacząca zachęta do planowania wizyty wcześniej. Bilety ulgowe. Studenci i młodzież od trzydziestu złotych. Dzieci od piętnastu złotych. Niemowlęta bezpłatnie. Dla porównania, bilet na taras widokowy w Pałacu Kultury i Nauki kosztuje dwadzieścia osiem złotych za bilet normalny i dwadzieścia trzy złote za ulgowy. Highline Warsaw, oferując dwukrotnie większą wysokość i znacznie bogatsze przeżycia, przygotował moim zdaniem przystępne ceny. Highline Warsaw będzie otwarte codziennie od godziny dziesiątej do dwudziestej drugiej. To oznacza, że zwiedzający mogą podziwiać Warszawę o różnych porach dnia, od porannych mgieł po wieczorne iluminacje miasta. Po godzinie dwudziestej drugiej przestrzeń będzie zmieniać się w ekskluzywny High Garden Rooftop Lounge, gdzie ma obowiązywać minimalna kwota do wydania w barze. Otwarcie Highline Warsaw już w najbliższy wtorek. Od dziewiątego września Warszawa oficjalnie dołącza do Światowej Ligi Miast z najwyższymi tarasami widokowymi. Stajemy obok Paryża z wieżą Eiffla, Berlina z wieżą telewizyjną, Chicago z Willis Tower czy Rotterdamu z Euromast. To przełomowy moment dla polskiej turystyki. W Warszawie mamy atrakcję, która może konkurować z najbardziej rozpoznawalnymi punktami widokowymi Europy. Przedsprzedaż biletów ruszyła drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie piętnastej. Już pierwszego dnia zainteresowanie było ogromne, co potwierdza, że Warszawa czekała na taką atrakcję. Bilety można nabywać online, co nie tylko gwarantuje niższą cenę, ale także pozwala uniknąć kolejek przy wejściu. W chwili obecnej sprzedała się już duża część puli biletów na dzień otwarcia. Jak widzicie na zrzucie ekranu, po godzinie piętnastej nie ma już promocyjnych biletów w cenie czterdziestu pięciu złotych. Najtańsze dostępne online bilety kosztują w tym czasie sześćdziesiąt złotych. Po szesnastej trzydzieści cena rośnie do siedemdziesięciu. Między siedemnastą a dziewiętnastą czterdzieści pięć wszystko wyprzedane. Ale od dwudziestej wracają ostatnie szanse. Jeśli chcecie zobaczyć panoramę Warszawy po zachodzie słońca, to bilety są wciąż dostępne. Ale ich cena to siedemdziesiąt złotych.
dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku to data, która przejdzie do historii europejskiej turystyki. Warszawa oficjalnie staje się posiadaczem najwyższego publicznego tarasu widokowego w Unii Europejskiej, wyprzedzając dotychczasowych liderów. To nie tylko lokalny sukces, to osiągnięcie, z którego może być dumna cała Polska. Wysokość dwieście trzydzieści metrów nad ziemią, panorama trzysta sześćdziesiąt stopni, najnowocześniejsze technologie i historia Warszawy opowiedziana w sposób, jakiego jeszcze nie było. To wszystko czeka na pierwszych gości Highline Warsaw. Od wtorku, dziewiątego września, każdy może dotknąć nieba nad Warszawą i spojrzeć na stolicę z perspektywy, która do tej pory była zarezerwowana wyłącznie dla ptaków. Kto z Was planuje odwiedzić Highline Warsaw? A może kupiliście już bilety? Jeśli tak, to do zobaczenia na Highline Warsaw dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek. Szykuję specjalne wideo z otwarcia Highline Warsaw. Dziękuję i do zobaczenia na szczycie Warszawy.